Hala znowu peka Szwag, więc wiesz co dziś się dzieje Fusa świecie na boisku, a pół wika szaleje Kolejny mecz od trzy punkty Tylko zwycięstwo choć zdarzały się porażki, one, odeczy w czegło Mocy masem do wygrania spotkania, jest ogromna. kibice Mają nadzieję, że gra będzie jednostronna Zatwiernie na dwa rachstawcy gracze mówi tylko jedno Rybale z porażką odejdą Szczerze przygotował zespół do gry o najwyższe cele Takie teamu założenie by osiągnąć bardzo wiele Kadrę mamy wyjątkową, każdy z graczy się poświęca Na boisku zawsze walczy, myślą o smaku zwycięstwa A z do boju za tobą stoją kibice Którzy za swoją drużynę oddali by wyważne życie A teraz wszyscy razem zaśpiewajmy jedną pieśń W górę serca, bo w świecie wygra mecz